Witam Państwa serdecznie. Chciałabym dziś zapytać naszego eksperta o taką rzecz, która dotyczy prawie każdego z nas. Czy można uniknąć, nie odbierając korespondencji, mandatu?
No, niestety nie można. Brak odbioru korespondencji urzędowej wcale nie oznacza tego, że ta korespondencja nie będzie uznana za doręczoną. Urzędy skarbowe, sądy, tak samo policja, urząd wojewódzki czy urząd miejski są wyposażone w taką kompetencję, że mogą pozostawić na poczcie informację o tym, czyli awizo, że korespondencja była dostarczana adresatowi i on jej nie podjął w terminie. I po 14 dniach, po drugim awizo, korespondencja zwracana jest z odpowiednią adnotacją do właściwego organu, a to oznacza, że uznaje się niejako, że w tej dacie, czyli w tym dniu, który jest tym 14. dniem terminu do odbioru korespondencji, ona została doręczona adresatowi.
To znaczy bez względu na to, czy my odbierzemy, czy nie, odpowiednie urzędy uznają, że zostało to odebrane, tak?
No nie tylko uznają, że została korespondencja doręczona, ale ma to dalej idące skutki. Czyli na przykład taka decyzja podatkowa, która nie zostanie odebrana przez podatnika w tym zakreślonym terminie, jest uważana za doręczona i skutki takiej decyzji będą egzekwowane.
Z tego wynika, że nie opłaca się takich pism, których się boimy czasami, czyli co, jeszcze raz powiedzmy, Urząd Skarbowy, Policja, kto jeszcze?
Sądy,
Mhm.
ZUS, urzędy wojewódzkie, urzędy miejskie, no wszystkie instytucje, które są organami administracji publicznej.
Od nich, nawet jeśli nie odbierzemy, uznane jest wówczas, że korespondencja do nas dotarła, tak?
Tak, możemy jeszcze raz niejako to powtórzyć. Nieodebrana korespondencja w żadnym wypadku nie chroni adresata korespondencji przed skutkami tego, co w takiej korespondencji się znajduje.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu, do zobaczenia.